Czy zastanawialiście się kiedyś, jaki kształt mogłaby mieć nasza dusza, jeśli znajdowałaby się poza ciałem? Czy mogłaby być zwierzęciem? A jeśli tak, to jakim? Taką wizję rysuje przed nami świat polecanej przeze mnie serii Mrocznych Materii Philipa Pullmana. Każdy z bohaterów posiada tam swego dejmona, zwierzęcą emanację duszy, która towarzyszy mu w życiu. Może więc to być tygrys, świnia, wąż, pająk, zając lub jakiekolwiek inne zwierzę. Książki te są stawiane wśród najważniejszych dzieł fantasy, tuż obok książek Rowling, Tolkiena czy Lewisa, posiadając podobne, a jednak odmienne cechy. Czego więc możemy szukać w tej opowieści? Pancerne niedźwiedzie polarne, magia, światy równoległe oraz wspaniała przygoda. Autor zdaje się spędzać jedynie tyle czasu z nowym pomysłem, ile czytelnikowi trzeba na odkrycie jego niezwykłości. Po czym idzie dalej, nie zostawiając czasu na ochłonięcie. Dosłownie każdy kolejny rozdział książki jest jak galop. Pullman pokazuje coś nowego, zmienia perspektywę, wprowadza niesamowity nowy wątek lub postać i bez wytchnienia pędzi dalej do następnej koncepcji, następnego nadzwyczajnego pomysłu. To jedna z tych książek, dla których o trzeciej nad ranem podejmuje się decyzję, a co tam, nie trzeba przecież spać każdej nocy. Na czym polega fenomen złotego kompasu, delikatnego noża oraz bursztynowej lunety, które składają się na ten trzytomowy cykl? Mimo że jest to książka dla młodzieży, reprezentuje ona gatunek ambitnego fantasy, w którym dorosły czytelnik też poczuje się dobrze. Na uwagę zasługuje, w odróżnieniu od wielkich dzieł literatury młodzieżowej, fakt, że autor nie przedstawia jednoznacznego podziału na dobro i zło, a świat nie jest czarno-biały i oczywisty. Pullman nie unika całego szeregu tematów, które tradycyjnie uważamy za zbyt trudne dla młodego czytelnika. Śmierć, oszustwo, kłamstwa, zdrady, przemoc – to wszystko jest w tej książce podane w uczciwy, a jednoznacznie zrozumiały sposób, bez oszołamiania czytelnika. W moim odczuciu za samą umiejętność poruszania tych tematów Pullman zasługuje na wielkie brawa. A to dopiero wstęp do prawdziwej głębi, jaką pokazuje, kiedy porusza trudne tematy – metafizykę, filozofię i teologię. Wyrusz więc w porywającą przygodę z Lyrą, główną bohaterką, i pozwól sobie zanurzyć się w nieskończonej ilości światów. Dobrej zabawy!